Siema widzowie, witamy na najnowszej serii z Minecrafta. Do tej pory jeszcze nie wymyśliłem jej nazwy, ale wy pewnie jeszcze już ją widzicie. Jest to horror.
Nie widać.
No, jak na razie nie. Ja jedynie im trochę przyciszę, bo nie mam pojęcia, jak oni to głośno słyszą.
Gdzie ty, ma, gdzie ty masz głowę?
Z tyłu, z przodu.
<laughs> Dobra.
Wszędzie, nigdzie. Ogólnie pierwsze co, zbieraj drewno jak najszybciej. Miałem to odpalić na shaderach, ale chyba lepiej nie.
No. No.
Ogólnie widzowie, z tej serii możecie spodziewać się wielkiego naszego srania po prostu. Jednego wielkiego srania. Możesz nie skakać. Nie za... Zarąbał mi całe drewno.
Co jest?
No co? No drzewka spadły. O, lawa jest.
O. Waypointa stwórz.
To idzie? Czekaj. Drze... E, nie, to jest Journey Map. O, dobra. Widzę. E, made another Alx Mobs. Co ty, człowieku, robisz?
E, tą książeczkę otworzyłem.
W ogóle mobów jest dodatkowych tyle, że... E, e, feeling watched. Musimy się, człowieku, pośpieszyć.
Czemu?
No bo zaraz to będziemy mieli tu taki problem.
Chyba rozumiem.
Co jest? Co, co jest?
E, idę do ciebie, zginąłem przez jakiegoś typa.
Ej, serio, on już się zrespił?
Jak, jakiś czarny.
Y, miałeś napisane, y, wiesz, tam z tyłu, to był de...
<laughs>
Trollu jeden. Ej, ty rozumiesz, że to jest modpack horrorowy, na który staramy się przeżyć? A ty trolujesz?
Dobra, dobra.
Luzy. Co to nekrolog?
Luzuj gacie. Co?
Nekrolog. A, to, to straciłem, kurczę, straciłem dużo, ile tam?
Nie wiem, wydaje mi się, że powinniś, bo to ogólnie pojawią się yy, takie ala trumienki, czy jak to było? Z nich będzie można chyba itemy zabrać.
No. Mam wszystkie rzeczy.
Czekaj, właściwie ja, ja jeszcze wezmę telefon, bo ja w ogóle nie odpaliłem, byśmy wiedzieli, ile nagrywanie już trwa. Dobra.
Dobra. Gdzie jesteś?
W tej dziurze, do której mnie wrzuciłeś.
Ale to skaczę do ciebie. Ej, dam radę.
Nie. W sensie ja, ja, jestem, ja nie jestem na samym dole, żeby nie było.
Tutaj. Dam radę doskoczyć do ciebie.
Nie dasz rady. Jak na razie masz kilof za free. Ja ci radzę, musimy się uzbroić jak najszybciej można. Jeżeli zobaczysz sobie na Journey Map po prawej stronie, to będziesz tam widział, że coś się już zrespiło. Bo są czerwo...
Ta wielka księga.
Po prawej górnej stronie ekranu.
Aha, a to co, co to są te czerwone?
To są rzeczy, które mogą nas uszkodzić, że tak powiem. Jeżeli dobrze rozumiem.
A te, a te, a te, a te, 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 te szare?
Te szare to takie, które nas nie uszkodzą. Co ty robisz na dole?
No bo zepchłeś mnie.
Ja tu przyniosłem po węgiel. Ogólnie widzowie, dla waszej informacji, jeżeli coś jest nie tak z dźwiękiem, wydaje się wam za głośno albo coś takiego, to spokojnie, to się niedługo zmieni, to jest pierwszy odcinek testowy.
Chyba.
To się zmieni, bo ja po tym odcinku, jak nagramy, będę sprawdzał, jak właśnie wyszło. Jeżeli będzie masakrycznie źle, no to po prostu najwyżej nawet tego nie, nie będziecie widzieć. Ja patrzę, może gdzieś jakieś żelazo za free ogarnę na szybko. O fuck. Yy, może skoro mam to i to, to ja zrobię sobie pochodnie i wsadzę do lewej ręki.
Potrzebuję jakieś jedzenie.
Czyli skakał przez cały czas, to się dziwisz.
A nie, bo mam cztery serduszka?
Nie trzeba było skakać. Są dynamiczne światła, a więc można sobie na easy łazić po cave'ach.
Jak to?
No, masz takie coś, że na przykład wsadzisz sobie, yy, wsadzisz sobie światło do drugiej ręki i normalnie będzie ci świecić non-stop.
A, no to tak. Czekaj, szukam ciebie. Gdzie ty polazłeś?
Widzisz mnie na mapie.
Idę.
Ogólnie, kiedy nadejdzie noc, yy, najlepiej tak byśmy sobie na szybko, yy, jak najszybciej ogarnęli sobie łóżka. A więc taka rada, idź w teren i poszukaj nam jakikolwiek owiec.
Racja, potrzebuję jedzenia, mam teraz trzy serduszka.
Poszukaj po prostu rzeczy na powie...
O niedźwiedź! Dobra, szukam.
Yy, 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 yy.
Co?
Właśnie spotkałem potwora, który zabrał mi miecz z rąk.
Aha. Ja, bo tu nie ma... A co to są za wielbłądy?
Jakie wielbłądy.
A nie, to są rysie jakieś.
Halo, pochodnia. Um, to nie wygląda jak na razie dobrze to, co robimy.
Ja zginąłem przez rysia, a noc się robi. Znaczy przez osia.
Dobra, zna znalazłem to.
Komar, komar jakiś lata.
E, mam jego mięso. Nie, dobra, ja stąd wyłażę. Zostały mi dwa serduszka. Ej, robi się już noc? Ej, Johnny Bravo, ogarnij jak najszybciej, człowieku, jakikolwiek domek. Słyszysz mnie?
Ja ginę.
Ach, te łosie.
Dlaczego ty się bijesz z łosiami?
Bo jedzenie potrzebuję.
Czy to mnie jakkolwiek uleczy? O, dobra, leczy mnie. Mam żelazo!
A jakiś zombiak tepający się.
Yy, a może więcej? Co, fuck, mam tylko jedną sztukę żelaza. Ogólnie zombiaki to mogą być tu wzięte przez Herobrine'a, a więc uważaj.
La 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 lawa, czy, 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 chicken.
Fuck, a w nocy to ciula kompletnie już widać.
Co to jest za blok chodzący za mną?
Ja nie, ja nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Nie wiem. O kurczę. Pająk.
Co to jest za efekt? Zeżarłem mięso z któregoś moda i mam takie coś jak Blood Scent.
E, jakiś pan mnie goni.
Ty w ogóle masz takie zarąbiste reakcje, ci powiem.
Jakieś pany mnie gonią.
Ale co to jest? Komodo Dragon? Jezus Maria, dlaczego ja nie przeglądałem aż tak tego moda, zanim ja go włączyłem? He? Okej. Dobra, kaseta jeden, Safety Instructions. The Man from the Fog.
Pięciu...
Slain by the Royal. Człowieku, do, do cave'a chodź, gdzie ja jestem.
Gdzie ty jesteś?
Niżej tu jest bezpieczeństwo tyle, że woda nas chroni.
No nie, o, znowu mnie goni jakiś...
Widzisz, widzi, widzisz światło z dołu?
E, tak, widzę. Schodzę.
Co ty żeś tu sprowadził?
Co? Co to jest?
Johnny Bravo.
<laughs> Ja nie wiem.
Możesz mnie nie bić?
Dobra.
Ej. Człowieku, nie, zbli nie zbliżaj się do tego i mnie nie uderzaj, bo mam dwa i pół serduszka.
Okej. Tu ma netherite'ową zbroję. Będziemy mieli netherite'ową zbroję.
M- możesz się odsunąć?
Bo...
Cię mieczem walnę, to...
No.
Nie mogę tego uderzyć.
Nie mogę tego uderzyć.
Daj, ja uderzę.
Ej. Co to za tunele? Jakieś sekretne.
Rowy kopałeś.
Ale dlaczego ty to zastawiasz, człowieku? Co ty kombinujesz? Czy ty wiesz, jak się w ogóle gra w Minecrafta? To po pierwsze.
Trze- Trzeba znaleźć tego, jak on to miał Dirta, żeby wygrać.
Wiecie co, widzowie? Były dosłownie wybory na serwerze na temat, kto będzie tu grał. To jest chyba... To był zły pomysł, że ja w ogóle zdecydowałem się z kimkolwiek. S- stój! A, dobra, Jezus Maria, bloku się wystraszyłem.
To coś tu jest.
Jest środek nocy.
Ej, zbagował się tam.
Nie, ja, ja nie chcę nawet do tego podchodzić, wiesz? Chodź, zrobimy powrót tu. Tu do takiej dziupli. Możesz się przydać.
Co?
Może, możesz się przydać.
Przebrać?
P- przydać!
A przyda się, to daj drewno.
Parę ci postawię tu crafting, postawię ci piecyk. Masz chociaż dwa patyki?
Tylko że ja nie mam drewna. Nie mam.
Masz dwa patyki.
Dzięki. A co, co zrobić? Łopatę zrobię.
Ma, y, po, powiedz mi, że zrobiłeś kilof.
Łopatę. Żartuję. Co to za tunele?
Tak szczerze, ja miałem... Odkryłeś jeszcze większe tunele?
Jeszcze większe.
Ty... Jest wyjście na powierzchnię! Dobra, nie, chodź, chodź z powrotem jak na razie, chodź z powrotem.
Umygie. Idę, idę, idę.
Weź tu wykop, żeby zrobił się z tego taki ładny kwadrat.
Baza robimy. Dobra.
Będzie temporary baza. Masz w ogóle y, jedną pochodnię, ci dam. Masz włóż do lewej ręki.
Już więcej widział. Jak nadejdzie dzień, będziemy musieli wyjść. Mogę wiedzieć, co ty robisz? Dlaczego ty robisz nam dziury w podłodze? Tą ściankę tylko.
Nie wiem. Masz ścianę. O. A tutaj drzwiczki. Proszę.
Widzowie, zabijcie mnie.
Jeszcze okienka, żeby było raźniej.
Jakby w sensie, no to nie wygląda aż tak źle, a więc to nie jest problem, ale... Nie o to cię prosiłem, ale...
Fur...
Dobra, jak na razie, ile jest do dnia?
Fortisa. A która godzina?
Nie chciałem widzieć tego światełka. Yy, właź z powrotem, właź z powrotem, właź z powrotem, właź z powrotem.
Pół do dnia.
Nie, nie! Johnny, nie. Nie ruszaj. Nie ruszaj i nie niż więcej. Tak ma zostać.
Okej.
Że jak coś ewentualnie tu wejdzie, to po prostu się mieczykiem to poniszczy.
Ej, ten ziomuś dalej jest zbagowany.
Dobra, ale zostaw go, człowieku.
Może zaprosimy go na herbatę.
Jak będziesz miał więcej życia, to go można zaprosić na herbatę, jakby go można było jeszcze uderzyć.
To uderzę go.
Problem jest taki, że ja próbowałem mieczem i nie pozwalał.
Aha.
Yy, dobra, weź mi to. I co mamy jakiegoś ciekawego? Aha, dobra, stać mi na skrzynkę. Laser Brock. Ahel. Nie podoba mi się, że słyszałem zombiaka. O, przyszedł! A nie popychaj mnie!
Kto przyszedł?
To był przed sekundą zombie. Nie niszcz tych górnych bloków, bo przejdzie. O, patrz. Dobra, ej, jest dzień, jest dzień, jest dzień, jest dzień, jest dzień.
Mamy dzień.
Na, nice.
Y, zrób waypointa na mapie tutaj. Byśmy pamiętali.
E, tutaj? Tak.
No, wkliknij J, będziesz miał tam journey map.
E, pod nie mama.
Um. Um. Ej, coś mnie goni.
Co?
Coś mnie goni.
To jest komar.
To nie jest komar, coś w ziemi leci.
Co to jest?
Nie ma, ale to mnie goni.
Ej, to się obudziło. Szkieletek. Szczepan. Szczepan.
A on na mnie był skupiony.
Szczepan.
Człowieku! Już w moją stronę go bijesz. Dobra, zdech.
Nic nie dostałem.
Exp jest. Ja mam wielkie... Tak!
Co?
Mój plan zadziałał.
Gdzie jesteś? A tu.
Pod wodą jedzenie zdobywam.
Jedzenie?
Jedzenie, tak, ryby. I nie mam pojęcia, dlaczego widzę jakąś święt- świątynię pod wodą. Dobra, nie wiem, pozabijaj trochę ryb, ja idę do bazy, zacznę to przepalać. Ja ci mogę powiedzieć tyle, nie mam pojęcia, co... Serio? Kolejny szkieleton? Dobra, powoli umiera. Już myślałem, że mnie uderzył. A, bo to są dwa bloki, dobra. Bym tu nie mógł wejść. Nie!
No i...
O, okej, go się nie da zabić. Go się nie da zabić, bo ile razy go spróbujesz zabić, tyle razy on się odrodzi. Tak, on ma nawet napisane The Immortal.
Ucieka przed nami, widzisz, jak się boi?
On biegnie do mnie. Jak na razie to... Dlaczego ty wsta...
Faktycznie.
Dlaczego ty wstawiłeś kobla? Jak on do mnie biegnie, to...
Czemu to coś ucieka? Dobra, ginę. Pomóż.
Człowieku, ja żarcie przepalam.
Idę do ciebie na bazę.
Dasz radę?
Nie wiem. Wykiwam go. O nie, nie mogę biegać. Weź otwórz drzwi. Dobra, jestem.
Jakie drzwi?
Zamykaj.
Nie, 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 niech to będzie odblokowane. Żebyśmy ich mogli widzieć. A możesz przestać żreć beze mnie?
Coca-Cola Light, Coca-Cola Normal.
Ale dobra, chociaż wstawiłeś więcej rybek. Co ja tu mam? Eee, a, mam też squida. Ej, no możesz mi dać trochę jedzenia? Johnny. Zabiję cię.
Mam...
Dawaj jedzenie. Dziękuję.
Proszę, proszę, proszę. A chcesz zakupić coś takiego?
A możesz się ogarnąć, to nie ma być survival, ale jesteśmy debilami, tylko survival, ale próbujemy przeżyć.
Aha.
Ile masz jeszcze ryb? Ile masz jeszcze ryb? Dlaczego ty wziąłeś nieprzepalone? Widzowie, zabijcie mnie.
Dlaczego mam jednego torcza? To jest drugi. Niech się nic nie respi. Mój Boże! Dobra, te czerwone to nie jest nic przyjemnego. Jak to wygląda na mapie? Czy tu są wielkie jeziora? Tu jest jeszcze teren lodowy. No, będzie trzeba zrobić wyprawę. Ym, dobra. Tak, tak. Tak, drugi kilo żebym miał. Albo w sumie mam do ciebie zadanie.
Jakie?
Dobra. Masz kilof. Masz się skopać takim tunelem tu tędy do dołu. O, do poziomu, aż znajdziesz jakąś jaskinię albo pies wie co, bo potrzebujemy żelaza.
Czekaj, czekaj, zaraz przyjdę, dobra?
Jezus Maria, człowieku. Dobra, a ja w tym czasie, dopóki jest dzień, to idę na wyprawę. Dnia dużo nie zostało, noc jest zbyt niebezpieczna. Tu jest węgiel. Ale węgla jak na razie mamy.
Dobra, robię twoje zadanie. Jakbym miał jakąś pochodnię.
Weź sobie jedną z bazy.
Dobra, wziąłem.
Ja wyruszyłem na wypra- Widzę lepszy teren. Widzę wioskę.
Wioskę masz?
Mam wioskę.